Czy świętość może być prosta?
Czy można iść małą drogą, a jednocześnie wspinać się wysoko?
Ona, cicha karmelitanka z Lisieux, szukała Boga w codzienności klasztoru.
On, student, sportowiec, alpinista, pełen pasji i wiary, odnajdywał Boga w górach, wśród przyjaciół i ubogich.
Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i święty Pier Giorgio Frassati.
Dwoje młodych, dwa temperamenty, dwie ścieżki.
Ale jedno serce, gotowe oddać wszystko miłości.
Zapraszam Cię na nowennę Mała droga i Wielkie góry. Czas modlitwy, refleksji i spotkania z tymi, którzy pokazują, że niebo naprawdę jest blisko.
Dziewięć dni modlitwy, ciszy i duchowej wspinaczki.
Wyrusz z nami ku górze, ku miłości.